Mam, ale nie chcę.
Petu.
Co to jest?
Mogę tradować, mogę się tradować. Ja mam ma- bardzo tyci na latarce, więc się wytraduję. Trade.
Ale co to jest?
Idzie mi trade'a dać. Co mi da za latarkę? Jak myślisz? Co mi za latarkę da?
Nie wiem.
Latarkę mi dał! Ale naładowaną? Naładowaną, let's go! Miałem, miałem tak tyci, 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 tyci procent, że jakbym na jedną sekundę użył, to by mi się wygasło. Stradowałem to i kurde, mam teraz na fullka. No i esa. No i kurde, to jest kurde lucky gamera.
Ej, gdzie twoje itemy? Ten taki keycard taki? Czerwony?
No to. A gdzie ty?
Masz?
A, bo ty w czarnym pokoju dednąłeś daleko, ja nie mam twoich hitów. Eee,
No.
speedruna robię. Medkit by się przydał. Oj, oj, oj.
A jest tego nie skończono?
Ta gra nie.
A nie o to chodzi.
Tu Angler. Skąd ja wiem? O kurde, węd.
No to się... A, ja nic nie widzę.
Hey, friend, over here.
O, jest ten, co m- kup można kupić u niego.
Looking to trade? You'll give me any research you might have on you, and I'll give you some of these items I've scavenged. I saw you eyeing that one.
Nie mogę się kupić. Mam teraz printa, Code Breachera i medkita, którego od razu używam. To jest Sebastian, o którym mówiłem, co nie? Sebastian.
Till next we meet.
Okej. O, keycard. U Sebastiana zdobyłem. Za chwilę powinien być takie, taka pięćdziesiątka, ale jeszcze nie ma.
A ile jest pokoi?
Ale za chwilę powinno być. Do stówki, na stówce wtedy jest y, jedenaście takich cięższych drzwi i wtedy nie, nie mogę na ich terytorię stanąć, bo wtedy zaczną mnie gonić.
O, o, sto.
Hejtuję te pokoje czarne. Co to jest? Christmas tree! Ale normalne drzewo. Jeszcze tego pokoju nie widziałem. Kurde. Nie patrzyłem się już na niego. No, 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 no. Teraz co? To teraz będę miał takiego typu pokoje. Ciężko będzie w takich przetrwać.
Druga.
O, szyszka, szyszka, szyszka. Szyszka.
Leci.
Okej, okej.
Ten potwór.
Wiem, nie patrzyłem się wtedy na niego. U, co to?
To, nie, nie wchodź w to. Nie wchodź w jego lasery.
No chyba, chyba wiadomo.
Się chowaj za przedmiotami.
No ja słyszę footsteps. Wyłączyłem go z Sigma. A jestem teraz na pięćdziesiątce. Takie można powiedzieć.
Co trzeba robić?
E, będzie trzeba generator robić po mapie, kiedy takie wielkie gówno lata z e, światłami. Jak światło cię zobaczy na za długo, to cię wciąga i dedasz na hita.
Ja.
A tutaj tutorial mi daje. Też jak misniesz na generatorze minigierkę, to ci pięć H P zabiera.
Słyszałeś się?
Słyszałem coś, jakby ze mną biegło. Nie, teraz jest prawdziwy challenge. Teraz to się dopiero zacznie. Zobacz jakie...
X D.
Oj, tu się dopiero zaczyna. A sobie polutuję.
Teraz czy później?
Teraz. W tym idealnym momencie. Mm-mm. Nie widzisz mnie? Światełko. Kurde, poprądziłem się. Nie, idzie, idzie do mnie, idzie do mnie. Chować się muszę. Żeby mnie tylko światło nie zobaczyło. No może mnie zobaczyć na chwilę, ale za długo nie. Bo jak za długo, to wtedy mnie wciągnie. Zrobi hom, niom, niom. Jeszcze nie byłem dalej ym, niż to tutaj na tym parcie zdednąłem. Muzyka się włączyła. No way. O, generator. Można się chyba też w szafkach schować. Przestraszyłeś mnie. No. Ta, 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 ta. Schowam się w szafce. W szafce się schowam. Nie widzi mnie, nie widzi mnie. Nie widziało mnie. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Bo mam cztery na pięć. No. Pewnie dlatego, bo spektatujesz. A co więcej osób, to więcej trzeba robić. Nie wiem czemu.
Ja, ja
Jest kiedy jest... O, osta... Co? To jest więcej niż... Okej.
A!
Obojętne.
Tak.
Widziałeś to schowanie się?
To jest.
Aha, bo ja się wróciłem. O, gdzie ja mam teraz uciec? O, szyszka. O, szyszka, nie widzisz mnie, nie widzisz mnie, prawda?
Przejdzie do środka.
Tylko nie widzę. To nic nie widzę. Jest ucieczka. Chyba? Nie, to nie jest ucieczka. Tu jest chyba ucieczka. Ja już nie wiem. Nie, znowu jestem na... A może po prostu...
Ej,
A, skończyłem. A, musiałem po prostu... Okej.
Ja.
Bardzo dostałem.